Witam serdecznie, ja nazywam się Zbigniew Woźniak i chciałbym Wam przedstawić, jak pozytywny wieszczu widzi świat. A oto boska teoria lub teoria boska. <laughs> Jeżeli ciemna materia, tudzież antymateria, napiera na materię, dochodzi do wydzielania się ciepła oraz światła, czyli foton zaczyna rotację oraz swoistą ucieczkę aż po zanik. Skąd się bierze materia, to wie sam Bóg. Rozdzielam te dwie siły, rozrywamy świat na cząsteczki. Taka to jest moja fizyka teoretyczna i uważam, że jest to niesamowity w ogóle przełom w dziedzinie fizyki teoretycznej, jaki nastąpił. Czyli patrząc na to z ogromu ciemnej dziury, czarnej dziury, tak? Bo ona ma naokoło ciepło i musi wydzielać delikatne światło. Zamyka się w tą stronę, zamyka się w tą stronę. Napór powoduje robienie się dysku, tak? I w końcu światło ulega, przepuszczając ciemną materię. Tworzy się łuna, która w końcu sama siebie też spali. Dlatego ciemnej materii jest więcej we wszechświecie niż jasnej. Czy to jasne? Czy jest to w jakiś sposób logiczne? Oczywiście, że jest. No musi być logiczne. W tym momencie foton, jako uchwyt wszechświata, najdrobniejsza część jego, czyli kwant, jeżeli jest sferyczny, czyli kulisty, zaczyna być uciskany przez ciemną materię. Tak mocno, że zaczyna uciekać. Zaczyna zwiewać prawo, lewo, góra, dół, boki, skosy, bo materia go wszędzie zaczyna dorywać. Aż w końcu pum, znika. I pojawia się kolejny. Przebija się przez ciemną materię, bo co jest za ciemną materią? Jest jasna materia. I tak w kółko. Bóg rozdzielił ciemność od jasności, prawda? Czyli pomiędzy ciemną i jasną stroną jest tylko On. Jahwe, Adonai czy Elohim. Pum. Łączy się z sinusoidą. To bardzo proste. Tutaj macie właśnie uchwyt grawitacyjny. Grawitacja, czyli ta sinusoida, taki swoisty uskok nagły, jest wyjaśnieniem dla całego wszechświata. Dziękuję pięknie. Miłego dnia.